Ciao, tu Noemi. Chciałam wam powiedzieć, że dzisiaj jedziemy na lotnisko do Warszawy. I jutro powinniśmy być jutro o 3 rano. No i wyjedziemy z lotniska o 5 rano. Wylecimy znaczy z lotniska. Jutro oczywiście. No i będziemy tak o 9. Oczywiście będę nagrywać, jak będę jechała albo przed. No i się strasznie cieszę. Jestem cała spakowana i będę, jak ktoś ma likę, no to będę tam nagrywać LPS-y. Może u was trochę LPS będę nagrywać. Jakby co, wiecie, czemu mam takie loki? To od warkocza. No i właśnie mi się zakręciły włosy. No i robiłam sobie paznokcie. Takie o kolory. Tutaj tak. No. No i jak będą warkoczyki, no to też sobie zrobię. I oczywiście wam pokażę. Może jak będę robiła, no to może nie pokażę wam, ale jak będą już zrobione. Nie wiem, nie obiecuję wam, że będą warkoczyki, ale myślę, że mogą być, ale nie wiem. A jakby co, chyba wam mówiłam, że my nie będziemy w hotelu, tylko w takim domku. Takim jakby apartamencie, tak można powiedzieć. No. Ja będę miała pokój razem z moją siostrą. Jak ktoś nie wie, to mam siostrę, ma na imię Sandra. No to ogólnie to wszystko. A i chciałam wam powiedzieć, że Noemi to jest moje prawdziwe imię, a nie jakieś przezwisko albo coś, bo ja się urodziłam we Włoszech. Byłam tam 3 lata, a potem przyjechałam do Polski. Już jestem kilka <laughs> lat w Polsce. I po prostu ma albo czy tam tata, chyba tata mnie nazwał Noemi, jak byłam we Włoszech jeszcze. No. No i ogólnie to wszystko. I jakby co, to jest godzina... A! Jejusiu, sarki. Jest 16:12. No to gdzieś tak o 22, 23 albo 21:30. Nie, chyba o 22. Polecimy. Znaczy pojedziemy. To jest najgorsze, że tyle godzin będę musiała jechać samochodem. No bo to długo się jedzie do Warszawy, bo my mieszkamy w Suwałkach. No i ogólnie to tak. No i jedziemy do Warszawy, więc to długa podróż.
I chciałam wam powiedzieć, że moja koleżanka też ma kanał, moja koleżanka ze szkoły i ma na imię Windows.pl. Windows, a nie Windows, Windows, wiecie. Windows bez kropki PL. Windows.pl. Bym powiedziała Windows, windows.pl, ale to jest bez kropki. Windows.pl. Dobra, ja strasznie się cieszę, że jedziemy na wakacje. Jestem spakowana. Sorry, że cały czas dotykam włosy, ale po prostu mi przeszkadzają. Dobra. No to będziemy się widzieć pewnie w następnym odcinku. Jak będę już tak siadała do samochodu. Takiego, jak będziemy już jechali. No. No i to ogólnie wszystko. No i jak też będziemy na lotnisku, to nagram, ale to pewnie będzie innego dnia wam dojdzie, jak będę na lotnisku. To, że będę już jechała, no to dojdzie wam dzisiaj. No a jakby co to noc, więc będzie ciemno trochę. No i ogólnie to wszystko. Ktoś tam na dole coś tam śpiewa. Dobra, już poszli, ale nadal ich słychać troszkę. Ale to